Cześć! Dzisiaj otwieramy prezent od jednego z moich obserwatorów. Ja wiem, co tu będzie w środku, ale nie do końca wiem, jak to będzie wyglądać. Jestem absolutnie podekscytowana. I co? Otwieramy? No dobra, otwieramy do końca. Wiecie, co to? No i słuchajcie, to jest nic innego jak tak zwany organizer na półkę do Poloneza. Tak, pasuje idealnie. Teraz pytanie, czy jego się jakoś montuje, czy jego się jakoś przykleja? Napiszcie mi w komentarzu, bo szczerze powiedziawszy, na prostej drodze będzie się trzymał, ale co z zakrętami? To auto w końcu czasem też skręca. Ale czy hamuje? Dobra, a tak zupełnie serio, fantastyczny prezent, bardzo dziękuję. Jestem z tego bardzo zadowolona. No dobra, a Wy macie jakieś fajne gadżety do swoich polonezów, którymi chcielibyście się pochwalić?